Witam Cię bardzo serdecznie tu na tym kanale. Dziękuję, że jesteś. I dzisiaj chcę odpowiedzieć na częściej zadawane pytanie naszej klientki, czyli jak wygląda taka sesja psychodietetyczką, na czym ona polega, a także czy na pewno jest dla Ciebie. Zostań do samego końca, ponieważ na końcu tego wideo będzie dla Ciebie niespodzianka. Ale zanim powiem, jak to wygląda, czy jest to dla Ciebie, to najpierw chciałam przedstawić się, ponieważ wiele osób mnie już zna, zna mnie nawet ponad 20-25 lat, natomiast wiele osób jest nowych, dochodzi, w związku z tym w krótki sposób powiem, skąd u mnie takie zainteresowanie. Przede wszystkim jestem w studiach z odnowy biologicznej, na którym również zajmowałam się dietetyką. Prowadzę Akademię Zdrowia ponad 25 lat i już setki osób u mnie schudło 5, 10, 20, a nawet 38 kg. Sama również miałam takie doświadczenie w życiu, ponieważ mój tata miał dużą, dużą nadwagę i w związku z tym ja już też przeszłam wszystkie różne diety. Dopiero od kilku lat w zasadzie moja waga pomimo świąt, różnych spotkań rodzinnych, wyjazdów, po prostu utrzymuje się taka sama. Nie mam już w tej chwili zwyżek. Oprócz tego skończyłam również roczną szkołę związaną z naszą kobiecością, z akceptacją siebie u Natalii Jefimowej. Skończyłam również jak pokochać siebie, jak być bardziej pewną siebie u Natalii Rowińskiej, a także coaching dietetyczny również u Tadeusza Grzesiaka, no i wiele innych szkół u Asi Bobel, jak na trwałe zmienić swoje życie, jak pracować ze swoimi emocjami. Więc tyle na mój temat. Natomiast jak wygląda taka sesja właśnie coachingowa? Przede wszystkim chcę tutaj powiedzieć, że nie polega ona tylko i wyłącznie na tym, co jemy, jak jemy. Nie stosuję żadnych posiłków, jakichś specjalistycznych diet, drastycznych, które trzeba stosować w swoim życiu. Po prostu, owszem, rozmawiamy na ten temat, natomiast uczę, w jaki sposób na stałe dobierać odpowiednie składniki diety, czyli jakie węglowodany, ile dobieramy indywidualnie do potrzeb. Nie jestem za żadną dietą, ani keto, ani DASH, ani wszystkimi innymi dietami, ponieważ naprawdę trzeba styl życia dobrać tylko i wyłącznie do siebie, do swojego stylu życia, do swoich zapotrzebowań, do swoich emocji również, jakie przeżywamy.
Tak więc ustalamy różne składniki, czyli ile powinnaś jeść białka, ile powinnaś jeść tłuszczy, jakie te tłuszcze, czyli ogólny robimy taki zarys po to, żebyś się nauczyła. Ja zazwyczaj mówię, żeby moje klientki najpierw skorzystały ze wszystkich dietetyków, a dopiero później przyszły do mnie, z uwagi na to, że każdy już ma naprawdę dosyć tych diet, albo czasami klientki mówią, że mają całą stertę tych diet i po prostu czekają, aż one się skończą, żeby zaczęły normalnie jeść. Więc tego nie robimy. Natomiast co robimy? Przede wszystkim pracujemy z emocjami. Zauważ, że jest osoba, która na przykład je dużo słodyczy i jest szczupła, a jest osoba, która tylko popatrzy na słodycz i zaczyna tyć. Więc pracujemy z emocjami, pracujemy z twoimi przekonaniami, pracujemy również, w jaki sposób radzić sobie ze stresem, bo często zajadamy różne smutki, złości, zazdrości, no i wiele, wiele takich emocji jest ponad 200. Pracujemy nad tym, przyglądamy się im indywidualnie. Oczywiście uczę tutaj różnych technik takich antystresowych, a także akceptacja siebie, jak bardziej pokochać siebie, jak oczyścić swój organizm, w jaki sposób, jakie są metody, jakie zioła użyć. Także jest to takie holistyczne podejście, ponieważ też zajmuję się tą medycyną chińską, też ponad 27 lat, więc również tutaj wliczam tą medycynę chińską, która jest też bardzo istotna właśnie przy odchudzaniu. No więc pomyśl, czy chcesz już na trwałe schudnąć, czy chcesz już pożegnać się ze wszystkimi dietami, które tak naprawdę Ci nie służą, to zapraszam serdecznie na taką konsultację. Możesz umówić się do mnie poprzez Booksy, stronę Booksy, przez Akademię Zdrowia Wiesława Dereszyńska. Możesz napisać do mnie prywatnie lub zadzwonić, a ta niespodzianka to jest 20 minut takiej bezpłatnej konsultacji online, tylko dla Ciebie, jeśli polubisz ten live lub prześlesz go innej osobie. Zapraszam serdecznie i do usłyszenia. Jeśli masz pytania, to bardzo proszę pod tym live'em o Twój komentarz. Do usłyszenia, pa!